Radio Niepokalanów 102,7 FM oraz 98,6 FM w Łodzi.
Błękitne granie.
Pokój i dobro z Niepokalanowa witają Państwa i Paulina Wysocka.
Ojciec Remigiusz.
Podczas naszego poprzedniego spotkania rozmawialiśmy o tym, w jaki sposób zły duch może wpływać na nasze życie i postępowanie. Rozróżniliśmy działania zwyczajne, czyli takie, których każdy z nas doświadcza na co dzień, choć nie zawsze kojarzy je ze złym duchem, czyli po prostu pokusy. I weszliśmy też w bardziej skomplikowany temat działań nadzwyczajnych. Tych jest dużo więcej. Zaczęliśmy od nawiedzonych domów. Tak chyba można to nazwać. I jeszcze parę słów, bo tak rozmawialiśmy z ojcem Remigiuszem przed audycją, że może warto byłoby jeszcze parę słów na ten temat powiedzieć. Przygotowując się do dzisiejszego naszego spotkania, znalazłam takie dwa świadectwa, takie dwie sytuacje, które pochodzą z życia. Może przytoczę je i może one pomogą nam odpowiedzieć na pytania, skąd się to w ogóle bierze, bo takie pytanie przyszło mi do głowy, skąd się biorą te nawiedzone domy? Przykład pierwszy. 2 lata temu zmarła teściowa. Od tego czasu w naszym mieszkaniu coś chodzi, stuka, pojawiają się jakieś czarne postacie. Te postacie widziałam ja oraz moje dorosłe córki. Córki częściej je widzą niż ja. Mieliśmy w mieszkaniu zegar, który wybijał godziny. Po śmierci teściowej zegar zaczął wybijać godziny w niewłaściwym czasie. Niekiedy nie przestawał bić. Bił również, gdy nie był nakręcony. Dziwne, bo kiedy krzyczałam przestań, bo się i tak nie boję, przestawał bić. Teściowa często karciła moje dzieci, czy trzeba było, czy nie. Miałam wrażenie, że ich nie lubiła. Wyzywała je od satanistek, życzyła, aby je zmora dusiła. Dzieci czują, że ona przychodzi do nich nocą, siada na łóżku, boją się w nocy uczyć, słyszą, że chodzi w kuchni. Ani my, ani teściowa nie mieliśmy do czynienia z okultyzmem czy wróżbami. I przykład drugi. Od 5 tygodni w naszym mieszkaniu jakaś siła rzuca przedmiotami, szklankami, dzbankami, kosmetykami, przemieszcza je nawet pod kątem prostym. Zasadniczo nie widać, jak te przedmioty się przemieszczają. Słyszymy rozbijanie naczyń, chodzimy ze szczotką i sprzątamy. Zdarza się to po kilka razy dziennie, nieraz co parę minut. Mieszkam z 23-letnią córką i dwojgiem wnuków, 4 lata i rok. Dwie moje córki czuły pewnego razu chłód po przemieszczeniu się pewnej rzeczy. Nie wiemy, dlaczego tak się dzieje. Jesteśmy wierzący i praktykujący. Nikt z nas nie zajmował się spirytyzmem ani wróżbiarstwem. Dom jest nowy, mieszkamy w nim od jego wybudowania. Nie miała w nim miejsca żadna tragedia. Był radiesteta. Założył odpromienniki. Zaprosiliśmy księdza z parafii, 2 razy w mieszkaniu odprawiał mszę świętą, odmawiał z nami różaniec, poświęcał mieszkanie. Potem przemieszczanie zaczęło maleć.
I od 2 dni nie powtórzyło się. Takie dwie historie. Nie wiem, czy one mają ze sobą coś wspólnego, czy nie. I czy da się na podstawie tekstu powiedzieć coś, ale może spróbujmy. Skąd się biorą takie rzeczy, ojcze?
Myślę, że przynajmniej jeżeli chodzi o drugi przypadek, można przypuszczać, iż to nawiedzenie, czy te rzeczy, które się tam dzieją, mają podłoże właśnie z powodu, tak jak tutaj ta pani powiedziała, bycia radiestety w domu. Nie jest tak, studiując tą tematykę, nie jest tak, jak nam się wydaje, że radiestezja bardzo często odnosi się tylko i wyłącznie do szukania wody, szukania żył wodnych i na tym się kończy. Radiestezja jest ogólnie stanem mediumicznym. Gdybyśmy chcieli zrobić eksperyment, co oczywiście też nie radzę, i nad rzekomą wodą czy żyłą wodną postawić patyczek, na ten patyczek zawiesić wahadełko, to wahadełko nie będzie się ruszało. Do poruszania tego wahadełka potrzebny jest kto? Człowiek. Człowiek jako medium, człowiek jako osoba, przez którą rzekomo te promienie czy to oddziaływanie przechodzi i poprzez wahadełko się to coś odzywa. Najczęściej, bardzo często może w ten sposób, radiesteci oprócz żył wodnych szukają różnych też dziwnych innych rzeczy. Więc nie ma to nic wspólnego tylko i wyłącznie z szukaniem energii, z szukaniem żył wodnych, z szukaniem czegoś, co rzekomo człowiekowi tam przeszkadza w domu, ale ma to bardzo często podłoże naprawdę okultystyczne. Zadawanie pytania komu, w takim wypadku komu i kto mi odpowiada na różne dziwne pytania, tak? Czy dane lekarstwo jest dobre, czy nie, czy to jedzenie mi zaszkodzi, czy nie, czy powinienem pójść, czy nie, komu ja zadaję te pytania. I teraz taką osobę zapraszam do mieszkania, do domu, aby również zaczęła szukać jakiegoś problemu, czy czasami właśnie zapraszam ją do domu i od tego momentu zaczynają się właśnie problemy. Co się z tym wiąże? Właśnie te odpromienniki tak zwane lub tam piramidki, w zależności od tego, co mi ten radiesteta zostawi w tym mieszkaniu. Są to przedmioty, które nie są Boże, są to przedmioty, które niosą ze sobą tak naprawdę formę przekleństwa. Tak jak my mamy sakramentalia, które mają nieść błogosławieństwo. Oczywiście, jeżeli dane osoby wierzą, bo to przecież nie jest amulet, ale na pewno są przedmioty, które realnie niosą ze sobą jakąś formę przekleństwa. W zależności, no, w naszej polskiej kulturze to się nazywało gusło, czyli jakieś tam rzeczy, które się używało do uprawiania magii.
Te rzeczy się właśnie gdzieś tam podrzucało albo nosiło się ze sobą, czy komuś, kogo nienawidziłem, czy tam nienawidzę, tak, podrzucało się i to miało nieść ze sobą właśnie konkretną formę przekleństwa. Mamy mnóstwo właśnie takich rzeczy, które do domu przenosimy, z których sobie nie zdajemy właśnie sprawy, tak? Tydzień temu mówiliśmy właśnie o tych nawiedzonych domach, tutaj były te dwa przykłady. Często zdarza się tak, że sami nieświadomie wprowadzamy właśnie, że tak powiem, w historię swego życia, czy w ramy, w środowisko mego życia pewne przedmioty, które mogą mi tak naprawdę zaszkodzić. Na czym to polega, albo jak to zrozumieć? Prosty przykład. Jeżeli mamy krzyż, kapłan ten krzyż błogosławi. Osoby, które są w domu, modlą się do Boga, wierzą w Jezusa Chrystusa. Ten krzyż przypomina im o zbawieniu, o mocy zbawienia Jezusa, o mocy tego właśnie krzyża. Ma to nieść ze sobą błogosławieństwo. Są przedmioty czy symbole, które niosą ze sobą przekleństwo, czyli z którymi, że tak powiem, identyfikuje się konkretnie demon, tak? Miałem okazję właśnie słyszeć coś takiego w czasie egzorcyzmów. Nie można było uwolnić pewnej osoby. Demon mówi, nie uwolnicie jej, bo ona ma na sobie moje rzeczy. My sobie nie zdajemy sprawy z pewnej symboliki, które nawet nosimy na naszych ubiorach, tak? Węże, smoki, z którymi się identyfikuje szatan. Dlaczego? Dlatego, bo to są rzeczywiście realnie symbole, które odnoszą się w Biblii do szatana. To, że my w pewne rzeczy nie wierzymy, to, że bagatelizujemy je albo dla nas jest to śmieszne, nie dla niego. Więc wykorzysta każdą furtkę, którą mu dajemy, tak? I teraz wracając do tych przedmiotów. Przynosimy do domu, do naszych mieszkań pewne symbole, pewne przedmioty, z którymi realnie identyfikuje się zło. To są takie oficjalnie, tak jak mówię, przedmioty, tak? Gdzie ja rzeczywiście mogę mieć jakieś w domu rzeczywiście jakieś tam smoki, węża, tak? Czyli symbolika w tym momencie wybitnie, która się odnosi do diabła. Pewne symbole śmierci, tak? Jak mówiliśmy chyba 2 tygodnie temu, śmierć nie przyszła na świat, bo Bóg, znaczy w sensie takim, że Bóg jej nie stworzył, tak? Ona przyszła na świat przez zawiść diabła, tak? Mnóstwo chociażby właśnie takich rzeczy, które dzisiaj młodzież nosi na swoje koszulkach, trupie czaszki, wampiry i tak dalej, tak? Jakoś nawet w ten sposób, w jakimś mniejszym czy większym sensie się człowiek otwiera na to. Dalej są takie przedmioty, czy takie symbole, z którymi sobie bardzo często byśmy sobie nie zdawali sprawy, że to może mi zagrozić. Święty Paweł w swoich listach w jednym fragmencie mówi coś takiego, że nie ma innych bogów. Są tylko demony, które się czci. Jeżeli ja jako chrześcijanin na serio podchodzę do Słowa Bożego i naprawdę wierzę w to, co tam jest napisane, no to konsekwencja tych słów jest jasna. Nie ma innych bogów, czyli jeżeli ja gdzieś dla zabawy czy w środowisku mego życia rzeczywiście przynoszę jakieś bożki, przecież Paweł mówi, nie ma innych bogów, są tylko demony, które się czci, czyli realnie przynoszę też demony, które się czci. Nawet jeżeli ja mu czci nie oddaję, to demon się konkretnie identyfikuje z tym czymś. Jeździmy często po świecie. Przywozimy do domów różne właśnie pamiątki z naszych wypraw, gdzieś tam z Afryki, bardzo często, czy tam z Azji, przedstawiające jakąś symbolikę religijną danych kultur. I teraz nie chodzi tutaj o to, żeby być poprawnym politycznie, żeby nikogo nie urazić i tak dalej. My tutaj walczymy o nasze zbawienie, a nie o poprawność polityczną. Walczymy o to, żeby nikomu nic nie zaszkodziło, żeby pewne jakieś trudności nie pojawiały się w naszych domach, żebyśmy ulegając pewnej jakimś takiemu rozmydleniu Słowa Bożego, rozmydleniu naszej wiary, nie zatracili samych siebie. To jest konkretne. Nie ma innych bogów. Są demony, które się czci, mówi Słowo Boże. A więc jeżeli ja teraz jadę sobie do, przypuśćmy, nie wiem, Afryki, nie wiem, jadę do Azji, przywożę sobie bożka, stawiam sobie go w domu, no bo ładnie to wygląda. No i zaczynają się problemy. Zaczynają się bardzo często problemy duchowe. Zaczynam mieć problemy w modlitwie, zaczynam jakoś tam odchodzić od Boga. Pewne rzeczy zaczynają mi przeszkadzać. Rzadko się zdarza, że rzeczywiście zaczyna się też pewne formy dręczenia demonicznego w sensie takim bardziej wizualnym, tak, że rzeczywiście coś się zaczyna dziać, coś straszy i tak dalej. Ale chodząc po kolędzie, mając okazję chodzić po kolędzie tutaj w Warszawie chociażby, miałem już takie przypadki, tak, gdzie osoby, które mnie przyjmowały, mówią: proszę księdza, proszę poświęcić to mieszkanie, bo to straszy, tak? No i w tym momencie rzeczywiście trzeba rozeznać, dlaczego tak się dzieje. I bardzo często jest to nasza wina, a takich rzeczy mamy mnóstwo, tak? Idziemy sobie do Egiptu, przywozimy sobie papirusy egipskie, tak? Tam są oczywiście na tych papirusach jest cała symbolika tych bożków egipskich, tak? Tu przywiozę Krishnę, tam Buddę, tam coś jeszcze innego. Mnóstwo tych rzeczy, które mamy w domu. Całą plejadę, że tak powiem, takich zabobonów w sensie rzeczy na szczęście. Oj, to jest chyba najczęściej spotykana rzecz, którą spotykamy jako kapłani właśnie podczas kolędy, tak? Całe półeczki, które się uginają od słoników stroną do góry, bo one są na szczęście, tak?
Wróćmy, że tak powiem, do korzenia może tego symbolu. Tego nie było przecież kilkadziesiąt lat temu u nas w Polsce, tak? Skąd się to wzięło? To weszło wraz z ruchem New Age, tak naprawdę ze wschodu, gdzie w Indiach przecież czci się słonia. To jest konkretny bożek, którego się czci. Składa się mu ofiary po to, aby właśnie zaskarbić sobie to szczęście. Słoń, ten prawdziwy słoń, kiedy wpada w furię, podnosi trąbę do góry i tratuje wszystko, co się rusza, tak? Zostaje na jego drodze. Więc w ten sposób jest ukazywany. Kup komuś słonika z trąbą do góry, będziesz miał szczęście, tak?
A to słoń w furii.
A jest to słoń furii, tak? Tylko że właśnie stąd się to bierze, tak? Że jest pewna symbolika, z której sobie nie zdajemy sprawy, którą po prostu przyjęliśmy, bo świat nam ją jakoś tam narzucił, bo idzie jakaś taka tradycja świecka, bo coś tam, bo to jest modne, bo to jest ładne. I przenosimy tego mnóstwo.
No ale często powstaje taki problem, że dostałam słonia, załóżmy od cioci. Słoń ma trąbę do góry, ciocia mówi mi, no wiem, no słoń, no to nie jest z intencją, żeby był na szczęście, no tak ładnie będzie na półce wyglądał. No i teraz, no ja nie wierzę w tego słonia. Słoń ładnie wygląda na półce rzeczywiście, no wyrzucę, sprawię cioci przykrość i no i to jest zagrożenie realne, czy...
Ja myślę, <laughs> może tak, tutaj nie ma czegoś takiego, jakiegoś tam termometru, żeby coś zmierzyć, na ile pewne rzeczy będą w tym momencie już zagrożeniem, a na ile pewne rzeczy już jeszcze nie są. Ja bym podchodził do tego w ten sposób. No jeżeli jest zima i wychodzę na dwór, zakładam czapkę, szalik, rękawiczki po to, żeby się nie przeziębić. Jeżeli nie założę tej czapki, szalika, rękawiczek, nie mam gwarancji, że na pewno wrócę chory. Tak samo jest tutaj, w życiu duchowym. Wyraźnie Słowo Boże mówi, że jeżeli coś ma chociaż pozór zła, należałoby tego unikać. Jeżeli coś mi nawet ma pozór zła. Jeżeli ja sobie nie zdaję z pewnych rzeczy sprawy, nie wiem, no, czy ten słonik coś mi już zaszkodzi, czy jeszcze nie, to po prostu go nie przyjmuję. W sensie takim, no albo po prostu grzecznie powiem ciociu, no wybacz, ale no takich rzeczy akurat nie przyjmuję. Właśnie to podejście realne, poważne do chrześcijaństwa, do życia duchowego, tak? Mogę pewne rzeczy nie rozumieć, pewne rzeczy rzeczywiście mogę nie wiedzieć, czy to jest złe, czy to jest dobre, czy to mi zaszkodzi, czy nie. Nawet czasami rzeczywiście no, jest trudno to rozeznać. Ale jeżeli mam w sumieniu jakiś niepokój, jeżeli sobie z tego zdaję sprawę, że to coś weszło rzeczywiście do Polski, chociażby z taką właśnie intencją, czy tam na zachód, tak, z New Age, jako ten Bożek tam na szczęście, no to sobie zdaję z tego sprawę, dobra, ja już sobie te słoniki podaruję, tak? Inną taką ciekawą rzeczą, którą możemy spotykać dzisiaj, i to nie jest tak, oczywiście w tym momencie nie mówię, że aniołki są złe, aniołki są piękne, kochane i dobre i rzeczywiście powinniśmy kochać też swoich aniołów stróżów, którzy nas chronią. Ale znowu musimy zauważyć jedną rzecz i tutaj bym poradził rzeczywiście zobaczyć na to, bo to jest ciekawe.
New Age również dzisiaj bardzo często lansuje właśnie aniołów. Pismo Święte w jednym fragmencie mówi tak, że szatan, udając anioła światła, próbuje nas skusić. Czyli szatan udaje coś, co jest dobre. Kogoś, kto jest dobry. Tym bardziej, że diabeł jest aniołem, tylko że już upadłem. I teraz o co chodzi? Znowu weszła taka dziwna, że tak powiem właśnie ezoteryczna tradycja, czy okultystyczna tradycja pewnego kultu aniołów, która wcale nie jest Boża. O co chodzi? To są znowu jakieś aniołki na szczęście, aniołki na zdrowie, aniołki na coś tam, aniołki na coś tam. Nie ma czegoś takiego. Wchodzimy znowu w jakąś formę magii. To jest magia w jakimś podłożu religijnym. To nie ma nic wspólnego z prawdziwą pobożnością. Jest anioł stróż, każdy z nas go ma. Możemy go prosić o pomoc. Powinniśmy dziękować też Bogu za tych aniołów, których to właśnie Bóg nam dał, aby nas chronili. Znamy pewne imiona aniołów i archaniołów biblijne, tak? Chociażby Michał, Gabriel, Rafał. Zdajemy sobie z tego sprawę, że są chóry anielskie. I to jest, że tak powiem, wszystko na ten temat. Jeżeli ja zaczynam coś dziwaczyć w tej materii, tak? No właśnie, kupuję sobie, bo to aniołki na zdrowie, aniołki na coś tam. Dlaczego to mówię? Są te programy ezoteryczne. Dzisiaj bardzo często za tymi wróżbitami czy tam wróżkami stoją rzekomo jacyś aniołowie. Jeżeli, a to będziemy mówić o tym później, sobie mocniej przypatrzymy się wróżbiarstwu i zdamy sobie sprawę, że wróżbiarstwo pochodzi od szatana, to ten anioł, który tam stoi z tyłu, tak naprawdę wierzę, że jeżeli tam rzeczywiście jest jakikolwiek, to nie jest to dobry anioł. A pod płaszczykiem tego lansuje się wróżbiarstwo chociażby karty anielskie. Coś chorego. Nie karty tarota, karty anielskie, że ja mogę pogadać sobie ze swoim aniołem stróżem. Czy dzisiaj to bardzo często też nazywają duch przewodnik i identyfikują to z aniołem stróżem. To nie ma nic wspólnego z nim. To jest wchodzenie w okultyzm, realny świat spirytyzmu, realny świat, poprzez który może dojść do opętania. Ale pięknie podane, tak? Znowu coś, co jest fajne, coś, co nawet można by powiedzieć jest nawet w cudzysłowie katolickie, tak? I wróżka Henia ci powie, a słuchajcie, dzisiaj rozmawiałem z Michałem Archaniołem i powiedział mi coś tam, coś tam. Nic takiego nie zaistniało. Jeżeli rzeczywiście realnie z kimś rozmawiała, to był to demon.
Ale na przykład ojciec Pio, tak mówią, że miał taką umiejętność, taką łaskę, może tak to nazwijmy, rozmawiania, czy też kontaktowania się ze swoim aniołem stróżem. To czym to się różni?
Tak, są święci, czy byli też święci, którzy kontaktowali się ze swoim aniołem stróżem, z tym, że ten kontakt polega nie na ciekawości, I jest to dar bardzo rzadki, bardzo rzadki, który daje Bóg. Nie jest to dar wymodlony, nie jest to coś, że ja mam na to ochotę, to ja teraz sobie pogadam z moim aniołem stróżem i on mi odpowie. I oczywiście mogę do niego mówić, mogę go prosić o pewne rzeczy, ale nie powinienem spodziewać się, że usłyszę raptownie głos, który mi będzie do mnie mówił, tak? Albo coś się zacznie ruszać i tak dalej. Nic z tych rzeczy. Te rzeczy, o których oni mówią, czy które oni pokazują, no to się odnosi tak, a to proszę panią, to może co zrobię w przyszłości, albo co się wydarzy i tak dalej. No i ona mówi, a właśnie Michał Archanioł powiedział mi, że będziesz szczęśliwa i będziesz robiła to i tamto. Nie, no to jest wróżbiarstwo. To nie ma nic wspólnego ze zbawieniem, z życiem duchowym. To jest demoniczne. Diabeł pod płaszczykiem anioła światła w tym momencie kusi człowieka. Okłamuje człowieka. Na tym polegają się te karty anielskie i taka postawa. Jeżeli rzeczywiście wchodzę na naprawdę głębokie życie duchowe, jestem bardzo blisko Boga, to mogę zacząć doświadczać pewnej relacji jakiejś niesamowitej z moim aniołem stróżem, ale ona zawsze i tylko i wyłącznie odnosi się do zbawienia. Mój anioł stróż, przypuśćmy teoretycznie, będzie mi mówił: nie grzesz, nie rób tego, bo to się Bogu nie podoba, zrób to, bo to jest Bogu miłe, pomóż kogoś nawrócić, pójdź, pomóż tej osobie wrócić do Boga. Te wszystkie rzeczy odnoszą się do zbawienia. Nie dla ciekawości, a powiedz Heni, że coś tam się wydarzyło, albo Henikowi. Nie, nie ma takiej opcji, nie? Więc to też jest kolejne jakieś tam niebezpieczeństwo. Wracając do tych rzeczy właśnie, które mamy dalej w domu. Amulety, talizmany, rzeczy rzekomo na szczęście, rzeczy, które mają komuś przynieść jakieś tam rzekomo właśnie zdrowie, pieniądze i tak dalej. To jest kolejna forma zabobonu. My znowu wchodzimy w coś, co jest diabelskie, tak? Bóg w ten sposób nie działa. Zobaczcie, żeby mieć amulet, talizman, ja tak naprawdę nie potrzebuję wiary. Potrzeba tylko i wyłącznie tego przedmiotu. To nie ma nic wspólnego z Bogiem. To nie jest tak jak mówię, sakramentalia, krzyżyk, medalik, tak? Ja muszę tam być, żyć blisko Boga, ja muszę się modlić, ja muszę wierzyć w Boga i wtedy błogosławieństwo Boże będzie ze mną. A ten przedmiot, ten symbol, ten sakramentalia, który tutaj mam przy sobie, rzeczywiście jest potwierdzeniem tego, że ja rzeczywiście z tym Bogiem jestem blisko w relacji. Zaś kiedy mówimy tutaj o pewnych przedmiotach, jak właśnie pierścień Atlantów, jakieś inne amulety, talizmany, są rzeczy, które są rzeczami demonicznymi, przeklętymi. Co ciekawe, Gabriel Amorth, egzorcysta rzymski, mówi wyraźnie, że prawdziwy amulet, prawdziwy talizman jest robiony przez okultystę, czy tam wróżkę i tak dalej, przeklinając ten przedmiot. Nad tymi przedmiotami, prawdziwymi amuletami, prawdziwymi talizmanami są uprawiane pewne rytuały. To są rytuały czarnej magii, to są bluźnierstwa, przekleństwa pod adresem Boga, pod adresem świętych, Maryi. Im więcej jest tego przekleństwa, tym dany przedmiot ma większe oddziaływanie.
Nawet tylko i wyłącznie na logikę. Jak kawał metalu może przynieść mi szczęście?
No niektórzy uważają, że akurat na pierścieniu Atlantów to te figury geometryczne, które są tam nakreślone, to że one są w takim układzie, a nie w innym, to sprawia, że jakieś coś się wytwarza i to sprawia, że właśnie będę zdrowsza.
No ale gdyby naukowcy byli w stanie potwierdzić, że istnieje jakiś prąd, istnieje jakaś energia, istnieje jakaś rzecz, którą ja mając przy sobie mogę wpłynąć na siebie, miałoby to podłoże rzeczywiście realnie naukowe. Tak nie jest. Nie ma tutaj żadnych energii, żadnych prądów, żadnych kształtów, które mogłyby jakoś tam ściągnąć rzekomo coś, co miałoby mi przynieść to zdrowie. To ja dam konkretny przykład. Kiedyś w czasie mszy świętej zwracam jednej osobie uwagę, żeby właśnie ściągnęła ten pierścionek. No i po mszy do zakrystii przychodzi, no dlaczego? Przecież to przynosi właśnie szczęście. Mówię, nie, to przynosi przekleństwo. To nie przynosi szczęścia. Ta kobieta mówi, no wie ksiądz, ma ksiądz rację. Od momentu, kiedy to założyłam, kupiłam sobie i córce, cały czas mam coraz większe problemy zdrowotne. <laughs> Nie jest tak, że to przyniesie właśnie błogosławieństwo. To przynosi konkretnie, realnie przekleństwo. My się otwieramy na rzeczywistość. My wierzymy w to, że mając ten przedmiot będziemy manipulować rzeczywistością. Otrzymam zdrowie, otrzymam szczęście, coś mi właśnie będzie pomagało. Bądźmy logiczni. Jeżeli coś się zmienia w moim życiu, jeżeli coś wpływa na moje życie, to jest to osoba. Jest to jakiś konkretny byt. Ja jako chrześcijanin wierzę w opatrzność Bożą, czyli Bóg wpływa na moje życie. Bóg może tylko mnie ochronić, Bóg może coś zmienić, coś zatrzymać albo coś rozwiązać. Jeżeli ja zaczynam wierzyć w przedmioty, jakieś amulety, talizmany, jakieś wisiorki, rzeczy, którymi będę manipulował rzeczywistością, to tak naprawdę wraz z tymi przedmiotami ściągam konkretną rzeczywistość duchową, konkretny byt, konkretną osobę, która właśnie będzie oddziaływać w ten sposób. Skoro nad tymi rzeczami są odmawiane przekleństwa, bluźnierstwa, złorzeczenia, zapraszam do domu demona.
No ale czy nad wszystkimi są uprawiane takie rzeczy? No jeśli ja to wezmę skądś, znaczy no w sumie nie wiem z jakiego źródła, ale mam taki pierścień i noszę i może nie było nic odprawiane, to
Rozumiem. Tak, okej. Może tak być, że kupuję pewne rzeczy gdzieś tam na bazarku i tak dalej, gdzie wiadomo, pewne rytuały nie były odprawiane nad tymi rzeczami. Przyjmując takie rzeczy, wprowadzając je w środowisko własnego życia, wchodzę przynajmniej w grzech zabobonu. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Ja zaczynam wierzyć w to, że zamiast Boga coś innego zaczyna działywać na moje życie. Coś innego przynosi mi szczęście w moim życiu.
A naprawdę takich rzeczy mamy mnóstwo. Żydek na szczęście, Baba Jaga na szczęście, bo to pieniądze przynosi, żabka z pieniążkiem i tak dalej.
Kończynka, podkowa.
Tak, jest tego mnóstwo. Mnóstwo rzeczy, które są rzeczywiście zabobonne. Jest tam próba manipulacji rzeczywistością. To jest próba magii. Prawdziwej, realnej magii. Nawet jeżeli my się z tego śmiejemy, to po co to robimy? Podświadomie zapraszamy te rzeczy, nie? Podświadomie ściągamy jakieś przekleństwo do naszego domu. Tych rzeczy powinniśmy się pozbyć. Jeżeli się da, powinniśmy je spalić, zniszczyć, modląc się w tym momencie też o ochronę Boga nad sobą. Jeżeli tych rzeczy się nie da zniszczyć, bo materiał, z którego są zrobione, jest jakiś twardy, na tyle pozbyć się tego gdzieś zakopać, tak aby ktoś inny, że tak powiem, nie miał do tego dostępu. <laughs> Nie robić czegoś takiego, że skoro mi to przynosi nieszczęście, to może teraz sąsiadowi to sprzedam, żeby tam gdzieś komuś innemu.
Chociaż problem z domu wyszedł.
<laughs> Tak, problem z domu wyszedł, ja już nie mam problemu. Nie, nic z tych rzeczy.
Ojcze, z racji na to, że czas nam się kończy, to może wrócimy jeszcze do tego tematu na początku naszego następnego spotkania. A teraz może pomódlmy się, już jak zwykle na zakończenie.
Panie, daję Ci wszystkich naszych słuchaczy. Proszę Cię o Twoje błogosławieństwo nad nami. Chroń nasze domy, chroń nasze rodziny od wszelkich przekleństw, złorzeczeń, wszelkich form magii. Ześlij swoich aniołów, swych świętych aniołów, aby nas bronili, strzegli, chronili od wszelkiego zła. Niech Twoje błogosławieństwo, Panie, spocznie na nas wszystkich, abyśmy kroczyli drogą według Twojej woli i dostąpili kiedyś wszyscy razem życia wiecznego. Proszę Cię o to, Boże, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Radio Niepokalanów 102,7 FM oraz 98,6 FM w Łodzi.
Błękitne granie.